Cześć! W komentarzu pod ostatnim filmem pani Aleksandra zaproponowała, abym nagrał kolejny o rozgrzewce przed graniem. Zadała konkretne pytanie, jakie ćwiczenia są wskazane, zanim zaczniemy pracę nad utworem lub przed jakimś występem. W odpowiedzi na tą prośbę przygotowałem obszerny zestaw ćwiczeń. W tym filmie pokażę tylko kilka z tych ćwiczeń, ale Ty potrzebujesz całej listy, by wybrać dla siebie te, które Ci się bardziej spodobają. Kliknij poniżej w opisie tego filmu w link i pobierz wszystkie ćwiczenia. Na końcu filmu będzie jeszcze propozycja dla Ciebie, która być może Cię zainteresuje, więc oglądaj do końca. Zaczynamy! Rozgrzewka może wyglądać różnie, na przykład tak. Albo tak. Zanim wyjaśnię co i jak, warto zadać sobie pytanie, po co robimy rozgrzewkę? Przecież palce po kilku minutach grania same się rozgrzewają. Owszem, można jednak rozgrzewkę potraktować szerzej i poważniej. Dzięki temu stawać się coraz lepszym pianistą. Dobra rozgrzewka powinna realizować dwa cele. Cel pierwszy, po prostu rozgrzanie naszego aparatu wykonawczego. Ale ważniejszy jest cel drugi, rozwój aparatu wykonawczego. Omówię teraz cel pierwszy rozgrzewki. Jak rozgrzać swoje palce. Grając szybko gamę, palce świetnie się rozgrzewają, ale osoby początkujące nie powinny grać niczego w szybkim tempie. Jak w takim razie mają rozgrzać rękę? Pokażę Ci teraz świetne ćwiczenia, które powinny robić zarówno osoby początkujące, jak i zaawansowane. Będą to ćwiczenia bez instrumentu. Podzieliłem je na kilka grup w zależności od funkcji, jakie spełniają. Jak już pobierzesz listę, zobaczysz tutaj ćwiczenia rozgrzewające, rozciągające, usprawniające, wzmacniające i rozluźniające. Pokażę Ci teraz, jak skomponować przykładowy zestaw ćwiczeń spośród wszystkich, z całej listy. A więc zaczynajmy! Zacznijmy od klaskania! Poklaszcz tak chwilę. Zwiększamy w ten sposób ukrwienie naszych rąk. Dobra, następne ćwiczenie. Robimy pstryczki. Złącz kciuk z palcem wskazującym. Mocno. Potem robimy 4 pstryczki i tak kolejno, z każdym palcem. Robimy w ten sposób kilka obrotów. Drugie, trzecie palce, czwarte, piąte. Można tak ze 3 razy. Tylko naprawdę mocno.
Następne. Zegnij palce w stawach. Dotąd, ale bez zaciskania pięści. Zaciśnij palce mocno w tej pozycji i trzymaj chwilę. Następnie również z uczuciem napięcia powoli rozprostuj. I tak kilka razy. Zginaj również powoli, z takim wyraźnym oporem, jakby ktoś cię hamował przed tym ruchem. Utrzymujesz potem tutaj w zaciśnięciu i rozprostowujesz. I tak 3 razy. Jeszcze jeden raz. I puszczamy. Wyraźnie czuć napięcia tutaj w stawach palcowych. Ręka odrobinę się rozgrzała, więc teraz warto nieco rozciągnąć rękę. Każdy palec odchyl w drugą stronę i chwilę przytrzymaj z takim uczuciem napięcia. Nie za mocno, żeby sobie krzywdy nie zrobić. I tak z każdym palcem. Najpierw jedna ręka, potem druga. Jeden raz każdy palec wystarczy. Ale to nie koniec rozciągania. Następne ćwiczenie, które Ci pokażę, jest takie, że wkładasz pomiędzy dwa palce cztery palce drugiej dłoni i rozciągamy wówczas tutaj palce w tę stronę, dociskając mocno i również szukając tego uczucia napięcia w Twojej ręce. Teraz kolejne palce rozciągamy i jeszcze tutaj. Teraz coś na usprawnienie ruchów dłoni, szczególnie dla osób początkujących. Trzymając rękę w powietrzu, w równym tempie dotykamy po kolei każdym palcem kciuka danej ręki. Mocno, ale z energią, w szybkim tempie. Kształtujesz wtedy, zobacz, odpowiednie zaokrąglenie Twoich palców, idealne do gry na pianinie. Następne ćwiczenie, granie na niby. Graj wszędzie! Możesz to ćwiczenie robić non-stop, gdzie tylko jesteś. Pamiętam, że gdy je wykonywałem jako dziecko, bardzo mi pomogło. Możesz grać na kolanie, na blacie od stołu, gdzie tylko chcesz. Naciskaj na powierzchnię kolejno każdym palcem. Staraj się to robić energicznie, w równym tempie. Najlepiej robić to ćwiczenie zamiennie z tym poprzednim, czyli granie na kciuku. Wówczas uzyskasz idealne zaokrąglenie Twoich palców. Grasz kolejno pięcioma palcami łącznie z kciukiem wszędzie. Teraz pokażę Ci jedno z ćwiczeń wzmacniających Twoją rękę i Twoje palce. Potrzebujemy do tego blatu. Połóż rękę na płasko na stole.
Następnie trzeba zaokrąglić palce. Wówczas podniesie się i nadgarstek, i cała ręka będzie nieco wyżej. Palce zaokrąglone spoczywają sobie na stole dokładnie w taki sam sposób, jak powinny leżeć na klawiszach. Teraz będziemy bardzo mocno dociskać. Trochę rozszerz palce, żeby nie były tak blisko siebie, tylko troszeczkę rozchylone. I w takim układzie z całej siły naciśnij. Możesz to robić dwoma rękami naraz. I naciskamy. Pracują wówczas wszystkie Twoje mięśnie. I plecy, i bicepsy, klatka piersiowa. Dociskasz mocno, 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 aż poczujesz ciepło na opuszkach palców. I puszczamy. Po serii wszystkich ćwiczeń możesz rozluźnić sobie nieco ręce, wykonując taki ruch, jakby chciało się strzepnąć nadmiar wody. Ok, ręka rozgrzana? Sprawdźmy to. Zagraj teraz utwór, który grasz obecnie. Poczujesz różnicę. Ręka jest sprawniejsza, bardziej elastyczna. Zupełnie inaczej się gra. Przede wszystkim jest teraz gotowa, by przejść do kolejnego etapu rozgrzewki, by nauczyć się czegoś nowego, czegoś, czego jeszcze nie umie. Zatem płynnie przechodzimy do celu numer 2, jaki powinna realizować dobra rozgrzewka, czyli rozwój aparatu wykonawczego. Dobrze, a więc podejmujesz decyzję, że chcesz się rozwijać. Co w takim razie ćwiczyć? Ja nie wiem, czego Twoja ręka nie umie i jakie ćwiczenia będą dla Ciebie idealne. Tym zadaniem powinien zająć się Twój nauczyciel. Ale jeśli uczysz się samodzielnie, podpowiem Ci teraz kilka rzeczy. Może uda mi się w ten sposób cokolwiek dopomóc. Najpierw podpowiedź dla osób początkujących. Tak się składa, że mój poprzedni film, który nagrałem, jest idealny do zastosowania jako dobra rozgrzewka. Tytuł co prawda mówi co innego. Ćwiczenie dla opornych, jak rozluźnić sztywną rękę. Mimo to wszystkie ćwiczenia, które tam zawarłem, budują od podstaw umiejętności ręki. Od prawidłowej gry pojedynczych dźwięków luźną ręką do grania gam w szybkim tempie. Link do filmu dla ułatwienia podam w opisie poniżej. Teraz podpowiedź dla osób bardziej zaawansowanych. Osoby, które mają już prawidłowo zbudowany aparat wykonawczy, mogą rozwijać podczas rozgrzewki na przykład swoją biegłość. Tu ważne będzie zjawisko progresowania, a do kontrolowania wyników służy metronom. Jeśli dziś umiesz grać gamę w tempie 60, postaw sobie za cel, że do końca miesiąca zagrasz ją w tempie 120. Metronom to jedyny sposób, by kontrolować Twoje wyniki. Oprócz tego nauczysz się równego grania, co jest bardzo ważne. Inne rzeczy, które możesz robić, to pasaże, różnego rodzaju wprawki. Dla niektórych będą również odpowiednie ćwiczenia Hanona. Dobry nauczyciel potrafi wymyśleć rozgrzewkę, skomponować odpowiedni zestaw dźwięków, które to pomogą wykonać konkretne, trudne miejsce w utworze. Rodzaj rozgrzewki musi być dopasowany do aktualnych potrzeb i bez nauczyciela nie sposób sobie z tym poradzić. Dlatego w tym miejscu pragnę ogłosić, że poszerzam ofertę moich lekcji o nowe rozwiązanie, które być może Ci się spodoba. Chcę zaoferować Ci krótkie, 15-minutowe lekcje, które będą odbywały się co tydzień. Mogą być w formie online. W tym czasie będziemy pracować nad prawidłowym rozwojem Twojej ręki. Opłata miesięczna za takie lekcje będzie symboliczna, a w tej cenie będziemy ćwiczyć razem, co da Ci pewność, że wszystko robisz dobrze. Jeśli chcesz rozwijać rękę razem ze mną, po prostu zadzwoń. Na koniec życzę Ci jak zwykle miłego grania.